Trwa budowa drogi ekspresowej S dziewiętnaście w wielu miejscach na wschodzie naszego kraju. W krótkim materiale pokażę Wam kilka ujęć z budowy trasy koło mojego rodzinnego miasta, czyli Siemiatycz. Kilka kilometrów na południe od miasta trwa budowa najdłuższego mostu wzdłuż całej trasy S dziewiętnaście. Będą to dwa równoległe mosty nad Bugiem wraz z estakadami o łącznej długości sześciuset sześćdziesięciu metrów. Na południowy zachód od miasta będzie węzeł drogowy Siemiatycze Południe, na którym nowa trasa przetnie się z drogą krajową numer sześćdziesiąt dwa prowadzącą w stronę Drohiczyna i Sokołowa Podlaskiego. Na północy miasta znajdować się będzie węzeł Siemiatycze Północ, na połączeniu z drogą wojewódzką numer sześćset dziewięćdziesiąt prowadzącą w stronę Ciechanowca. Oddanie trasy do ruchu od węzła Boćki przez Siemiatycze do okolic miejscowości Sarnaki w województwie mazowieckim ma nastąpić w przyszłym roku. Oddanie trasy do ruchu spowoduje, że ruch tranzytowy całkowicie ominie Siemiatycze. Oddanie całej trasy Via Carpatia w Polsce przewidziane jest po roku dwa tysiące trzydziestym.